Hej kochani, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i po pierwsze chcę zacząć od ważnej informacji. Słuchajcie, dzisiaj widzimy się na żywo, jako Life Church Warsaw widzimy się offline, jak to się mówi, na ulicy Mysiej trzy, więc jeśli masz możliwość być z nami na żywo, to koniecznie nas odwiedź po raz pierwszy albo po prostu wróć do swojego domu, bo bardzo, bardzo stęskniliśmy się za Tobą i nie możemy się Ciebie doczekać. Słuchajcie, to nie jest jedyne spotkanie, które się odbędzie offline. Tych spotkań będzie więcej, także koniecznie śledźcie nasze media społecznościowe. Tam będziecie mieli podane niczym na tacy daty naszych spotkań. A teraz słuchajcie, chcę przejść do tak zwanego mięska i przeczytać Wam werset i podzielić się z Wami krótką inspiracją, która mam nadzieję może podniesie Was dzisiaj na duchu, może ukoi Twoje serce, a może nakłoni Cię do modlitwy albo do przemyśleń. Słuchajcie, w drugim liście do Tesaloniczan napisane jest tak: a sam Pan pokoju niech Was darzy pokojem zawsze i na wszelki sposób. Pan niech będzie z Wami wszystkimi. Pan niech będzie z nami wszystkimi. Pięknie powiedziane. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym zapytać Ciebie i samą siebie, jak się masz, jak ma się Twoja dusza, czy jesteś pełen pokoju, spokoju w swoim życiu, czy może wręcz przeciwnie. Dlatego, że widzisz, ten werset pokazuje nam jedną bardzo ważną myśl, życiową mądrość, którą możemy wyciągnąć właśnie z Pisma, z Biblii. Słuchajcie, stoimy zawsze przed wyborem, świadomym albo nieświadomym, ale dzisiaj chcę zachęcić Cię do tego, żeby to był świadomy wybór konkretnego, zdrowego myślenia dla Ciebie dzisiaj i dla Twojej przyszłości. Dlatego, że możesz myśleć albo w sposób, okej, żebym czuł, żebym czuła spokój, pokój w swoim życiu, musi być wszystko pięknie uporządkowane, musi być ład i skład w moim życiu. Ale oczywiście wiemy, jakie jest życie. Życie wcale nie jest zawsze piękne i zawsze uporządkowane i kiedy czekamy na ten moment pokoju i spokoju w taki ludzki sposób, to no nie chcę Cię zdołować, ale możemy się po prostu nie doczekać. Natomiast słuchajcie, Pismo mówi o tym, że nasze prawidłowe myślenie, to myślenie, które będzie przynosiło owoce w Twoim życiu, które będzie Ci dawało ten pokój i spokój, brzmi w ten sposób, że to Chrystus, Jezus jest tym, który przynosi to ukojenie do Twojego życia. I dzisiaj chciałabym, słuchajcie, zachęcić Was do tego, żebyśmy wszyscy chwycili tą myśl, że jeśli potrzebujesz pokoju, jeśli potrzebujesz ukojenia w swoim życiu, albo może będziesz go potrzebował za chwilę, to pamiętaj, że nie własnymi rękoma, nie własnym umysłem, ale Chrystus jest w stanie przynieść ukojenie i pokój. I jak On może to zrobić? Jeśli nie modliłeś się nigdy, jeśli może potrzebujesz spróbować albo nawet przetestować Boga, to możesz usiąść i powiedzieć: Boże, ja dzisiaj przynoszę Ci mój niepokój, mój lęk, mój brak pokoju i proszę Cię o to, żebyś po prostu pokazał mi, że jesteś w stanie przynieść pokój do mojego życia. Więc to, jeśli chodzi o werset, zachęcam Was do tego, żebyście sami jeszcze raz go przeczytali. Zachęcam Was do tego, żebyście wgłębili się w Słowo Boże. Jeden werset, który jest w stanie naprawdę zrobić wiele w Twoim życiu. Nie dzięki naszym siłom, nie dzięki naszym działaniom, ale właśnie dzięki Jezusowi. I słuchajcie, jeszcze mam dla Was dwie informacje. Jeśli chcecie posłuchać naszego uwielbienia, a jak wiecie, nagraliśmy dla Was mnóstwo e, piosenek uwielbieniowych, to zachęcam Was do tego, żebyście kliknęli w link. Tam znajdziecie cały wachlarz piosenek, dzięki którym możecie uwielbiać Boga, dzięki którym możecie po prostu czuć ten pokój, o którym mówiłam. A druga rzecz, kochani, to zachęcam Was do dawania. Dziękuję Wam za Waszą hojność przede wszystkim. I dzisiaj, słuchajcie, na Mysiej dowiecie się o czymś ważnym, o pewnym wydarzeniu, które będzie działo się w najbliższym czasie w naszym kościele i będziemy zbierali na to specjalne pieniądze. W sensie pieniądze są te same, ale to będzie specjalny fundusz. Także ja na razie jeszcze nic nie mówię, ale zapraszam Was na Mysią trzy i zachęcam Was do dawania i dziękuję Wam za Waszą hojność. Także do usłyszenia.